Kamila, ty reprezentujesz rodziców dla klimatu. Wkurza cię to, że jako rodzic musisz też działać społecznie, żeby twoje dziecko, może nawet nie dziecko, bo tutaj to już chyba nie ma szans, tylko żeby twoje wnuki mogły żyć w środowisku, które im nie szkodzi?
Wkurza, to mało powiedziane. To jest naprawdę frustrujące, kiedy uświadamiamy sobie, mając dzieci, sprowadzając dzieci na świat i zakładając rodzinę, że nagle coś takiego jak czyste powietrze, albo zdrowa żywność, albo w ogóle bezpieczne otoczenie jest totalnym luksusem. Że niby żyjemy w takiej części świata, gdzie wydawałoby się, że jakby to powinno być standardem, ale tak naprawdę jak zaczynamy się temu przyglądać, zaczynamy sprawdzać, drążyć na przykład, z czego wynikają problemy zdrowotne naszych dzieci. Jak zaczynamy sprawdzać kwestie jakości powietrza, na przykład kiedy chorują nasze dzieci i odkrywamy, że chorują wtedy, kiedy mamy sezon smogowy, albo kiedy dowiadujemy się, że przy takiej i takiej diecie nie ma szans, żeby dziecko mogło być zdrowe. No i znowu zadajemy sobie pytanie, ale jak to jest możliwe? Przecież te produkty są dostępne w sklepach. Nagle po prostu pojawia się taka frustracja i taki tak zwany wkurz, że przecież po coś wybieramy polityków. Są przecież urzędnicy publiczni, którzy powinni pewnych elementarnych kwestii pilnować.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po Pierwsze Pacjent.